Cześć, dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Marczak. W dzisiejszej lekcji, kontynuując tematykę związaną z egzaminem A Z osiemset, lekcja numer dwa, czyli dodanie dodatkowego kontrolera domeny do już istniejącej domeny, której konfigurację pokazałem w ostatniej lekcji. Dwie maszyny, tak jak poprzednio, obydwie oparte o Windows Server dwa tysiące dwadzieścia dwa. Są to oczywiście wersje trialowe. Adresacja sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem osiem kropka sto pięćdziesiąt na kontrolerze głównym oraz sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem osiem kropka sto pięćdziesiąt jeden na kontrolerze dodatkowym, który na razie jest zwykłą maszyną opisaną jako serwer dwa. Więc przechodzę do Manage, Add Rules and Features. Pierwszy ekran dalej. Na drugim ekranie pozostawiam domyślne ustawienia, czyli Role Based or Feature Based Installation. Tutaj adresacja serwer dwa. Wybiorę, tak jak poprzednio, Active Directory Domain Services, Add Features. Dalej na zakładce Features nie trzeba niczego zaznaczać, wystarczą opcje domyślne. Kolejny ekran dalej i rozpoczynam instalację. W momencie, gdy zostanie ona zakończona, powrócę. W około dwóch minutach mam zainstalowany kontroler, natomiast oczywiście muszę go podnieść do roli kontrolera domeny, czyli dokończyć konfigurację. W bardzo podobny sposób będzie ta konfiguracja przebiegała, natomiast kilka opcji będzie oczywiście wybranych innych niż poprzednio. Zacznę oczywiście od tego, że chcę dodać kontroler domeny do istniejącej domeny, więc pozostawiam wybraną domyślnie opcję, czyli Add a Domain Controller to an Existing Domain. Wskażę Select, wybiorę nazwę domeny oraz konto administratora tej domeny. Oczywiście hasło to, które poprzednio zostało ustawione. Wybiorę nazwę domeny i taka konfiguracja jest poprawna. Tutaj oczywiście trzeba uważać na to, aby nie wpisać samego konta administrator, ze względu na to, że doda się ono jako administrator lokalny, natomiast tutaj potrzebujemy administratora domeny, więc taki widok jest poprawny. Klikam dalej i wybiorę opcje, które mają zostać skonfigurowane ostatecznie po przejściu tego instalatora. Zostawię wybraną jedynie opcję Global Catalog, odznaczę Domain Name System, czyli D N S Server, ze względu na to, że jest on zainstalowany na podstawowym kontrolerze domeny. Site jest tylko jeden domyślny. Wybiorę hasło, którym będę mógł później ten kontroler ewentualnie wyłączyć, czyli odinstalować jego funkcjonalność. Klikam dalej i tutaj mogę zostawić domyślną opcję, czyli Replicate from any domain controller, lub też wskazać, skąd replikacja danych, czyli kont użytkowników, kont komputerów, grup ma być przeprowadzana. Mogę wskazać oczywiście kontroler Opisany jako serwer jeden. Tutaj jest jeszcze jedna opcja, czyli Install from Media. Jest to opcja, która pozwoli na odzyskanie backupu bazy kontrolera domeny, czyli Active Directory, w momencie, gdy mamy bardzo wolne połączenie, tak aby ta replikacja nie trwała zbyt długo. Oczywiście tutaj w takim środowisku, czy nawet w środowisku lokalnym, gdzie połączenie jest co najmniej gigabitowe, nie ma tutaj problemów. Natomiast w przypadku lokalizacji oddalonych, gdzie potrzebne jest połączenie internetowe, które może być słabe, można w taki sposób przenieść dane z kontrolera domeny, tak aby nie tracić czasu na synchronizację tych danych poprzez połączenie sieciowe. Klikam dalej. Następny widok, czyli wskazanie, gdzie ma zostać przechowywana baza N T D S, logi oraz katalog sysvol. Oczywiście zostawię domyślnie. Tutaj podsumowanie, klikam dalej, sprawdzenie, jest wszystko ok, więc mogę ostatecznie zainstalować zapasowy kontroler domeny. Oczywiście on po zainstalowaniu zostanie uruchomiony ponownie. Po ponownym uruchomieniu kontrolera domeny należy zaczekać kilka minut, aby wszystkie konfiguracje zostały wdrożone, więc tutaj taki widok, nawet jeżeli będzie on dłużej pokazywany na ekranie, jest poprawny. Nie należy oczywiście ponownie uruchamiać tej maszyny. I po kilku minutach ekran logowania, natomiast ekran logowania już do domeny, ponieważ automatycznie oczywiście dodanie kontrolera, nawet zapasowego, spowodowało, że ten serwer, ta instancja została automatycznie dodana do domeny i nie trzeba oczywiście tych opcji ręcznie wykonywać. Więc przejdę na Start, Windows Administrative Tools i Active Directory Users and Computers. To samo mam uruchomione na serwerze podstawowym. Tutaj musi pojawić się oczywiście identyczny widok, czyli kontroler domeny i zapasowy kontroler domeny. W zakładce Computers nie ma oczywiście żadnych kont, natomiast dwa konta komputerów, czy też dwa konta serwerów znajdują się oczywiście tutaj w zakładce Domain Controllers i kontroler numer dwa, czyli serwer numer dwa jest dodany, jest on global katalogiem, należy do domyślnego sajtu. Oczywiście tutaj wszystkie te opcje są konfigurowalne i każda zmiana na kontrolerze numer jeden, czyli podstawowym, będzie powodowała to, że po określonym czasie dane te będą aktualizowały się również na kontroler zapasowy. Także samo dodanie kontrolera zapasowego nie jest specjalnie trudne. Kwestia tylko rozumienia opcji, które wybieramy, czyli dodanie dodatkowego kontrolera domeny, a nie na przykład utworzenie subdomeny, czy też próba skonfigurowania zupełnie nowej domeny w zupełnie nowym lesie. Oczywiście, jeżeli jest to potrzebne, można tak zrobić, natomiast naszym celem było dodanie kontrolera zapasowego domeny do już istniejącej domeny. Także w tej lekcji to tyle. Mam nadzieję, że będzie ona przydatna. Dziękuję za jej obejrzenie i zapraszam na kolejną. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału, a jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.